Done that many, many times for healing on your own.
Robiłem to wiele razy, żeby się wyleczyć.
It actually works, being aware, being kind. Keep the kindness there as well.
Świadomość i życzliwość działają.
And then you find the mindfulness really works. So even the emotions, okay?
Trzeba patrzeć na emocje z boku, jak na ekran.
You're here, you're seeing this emotion like in the screen in front of you. Please be kind to it. Because if you say, I don't want to be angry, I don't want to be depressed, I don't want to sort of be anxious, that makes it worse.
Bądźcie dla nich mili, bo jeśli powiecie sobie, nie chcę być zdenerwowany, przygnębiony, zaniepokojony i tym podobne, będzie tylko gorzej.
You try it, it won't go away. You say, anxiety is okay, it's not against the law, it's not against the precepts of being a Buddhist, you can be anxious if you like, so just be anxious.
Te uczucia nie znikną. Można odczuwać niepokój. To nie jest niezgodne z prawem, niezgodne z buddyzmem.
Just like, the clock signal, see how long you'll be angry for.
Możecie być niespokojni, ale spójrzcie na zegarek.
Put a clock in front of you, right, see how long you'll be anxious for.
Jak długo odczuwacie?
That gives it the letting it be, the kindness. That gives it the healing.
To pomaga wam odczuwać miłującą dobroć i uleczyć się.
Things vanish and disappear. So any of you who have any emotional problems or physical problems, mindfulness actually works with kindness, not just in front of you, giving some space.
Problemy znikają, wszystkie problemy emocjonalne i fizyczne.
It works and you find it's amazing just what you can do.
Uświadomienie i życzliwość działają. To niesamowite, co możecie zrobić.
Healing happen.
Możecie się uleczyć.
Psychological problems, they get less and they vanish.
Problemy psychologiczne zmniejszają się i znikają.
One of the reasons why people keep coming here.
Dlatego ludzie tu przychodzą w piątkowe wieczory.
Now, what are you coming here on a Friday night for?
Po co tu przychodzicie?
Because it works.
Bo to działa.
This is not just, a religion to believe in.
To nie tylko religia, w którą należy wierzyć.
This is something you can take home with you, and it actually works.
Możecie to stosować w domu i to działa.
You get much, much better afterwards.
Czujecie się lepiej i lepiej. Nie musicie nawet tu przychodzić w piątki.
And it does also mean you don't have to be coming over here on a Friday night, or you listen in on the net.
Nie musicie nawet oglądać tego w internecie.
You don't have to pay the psychologist any money.
Nie musicie płacić psychologom. My nie każemy płacić. Wszystko jest za darmo.
You don't, we don't bulk bill here. We don't bill at all here. So it's totally free.
Lekarze i psychologowie i tak mają mnóstwo klientów, nawet za dużo, więc cieszymy się, że możemy odciążyć służbę zdrowia.
So it's brilliant. And I don't mind. I mean, the medical profession, psychologists, they've got enough clients as it is. They've got too many. So we're very happy that, we can actually take off the burden from the medical establishment.
Tylu ludzi czuje się lepiej przychodząc tutaj.
In fact, so many people get healthy and happy here that, we actually save our government so much money that the Department of, medicine, or they should actually subsidize this place.
Odciążamy państwo od wydatków, powinniśmy dostawać dotacje rządowe. Ale robimy to wszystko dla was z dobroci i ze współczucia.
<laughs> We save the government a lot of money. But whatever it is, it's just out of kindness and compassion for you guys.
I jeśli
And you'll find you're happier, you're healthier.
czujecie się lepiej, czujecie się szczęśliwsi i jakaś część buddyzmu wam odpowiada i możecie to znaleźć tutaj, w tym życiu, to jest to wspaniałe.
This one part of Buddhism which really works. It's not a belief. You can find out right here, right now in this life. It's brilliant. It also means you tend not to get so upset and angry anymore, because once you see angry, you're over there, you're kind to it, it vanishes.
To również oznacza, że nie musicie się martwić ani denerwować, bo gdy się odseparujecie, staniecie się dobrzy i gniew znika, ten demon znika.
The demon goes away, it vanishes. It's amazing, actually, people see that. They used to be angry before, they used to be anxious before, they were guilty before, they can let it go.
To wspaniałe, gdy ludzie widzą, że kiedyś byli zdenerwowani i niespokojni, mieli poczucie winy, ale mogą sobie odpuścić.
Yeah, we say forgiveness, but you need to do more than say, okay, forgive, forgive, forgive.
Chodzi o coś więcej niż wybaczenie.
You can't do it.
Bądźcie szczęśliwsi.
This is how it's done.
Wasze życie będzie piękniejsze i
And you find you're much happier.